Musisz mieć swój charakter. Nie po to, żeby komuś imponować, nie po to, żeby ktoś cię zauważył. Masz go mieć dla siebie, bo to jest fundament twojej wartości. Nie pozwalaj, żeby ktokolwiek decydował, kiedy masz być dostępna, ile masz z siebie dać, ile możesz poświęcić. Nie ma znaczenia, kto stoi przed tobą. Liczy się to, kim ty jesteś i jak traktujesz samą siebie. Nie podążaj za tym, kto nie ma zamiaru podążać za tobą. Nie zmieniaj się dla nikogo, kto nie docenia twojej energii i twojego czasu. Nie daj sobie wmówić, że trzeba być wiecznie wyrozumiałą, cierpliwą czy uległą. Ludzie, którzy naprawdę są warci twojej uwagi, sami zrobią krok do przodu. Nie musisz ich szukać ani wołać. Oni przyjdą. Uwolnij się od tego, co wysysa z ciebie życie i motywację. Pozbądź się tego, co nie darzy cię szacunkiem, co odbiera energię, co zostawia cię w pustce i frustracji. Twoja energia jest twoja. Twoje serce jest twoje. Twoje życie jest twoje. Nie proś, nie błagaj, nie czekaj, aż ktoś wreszcie cię doceni. Masz być obecna dla tych, którzy chcą być obecni dla ciebie. Reszta? Nie warta nawet sekundy twojego czasu. Charakter ponad wszystko, szacunek przede wszystkim. Niech świat zobaczy, że stoisz mocno na nogach, niezależnie od innych.